Przekazanie Ukrainie przynajmniej jednej baterii rakiet nadbrzeżnych z polskiej Morskiej Jednostki Rakietowej pomogłoby obronić Odessę przed rosyjskim desantem z morza, pacyfikacją i mordami. Rakiety N S M dają bowiem możliwość wybierania jako cel tylko okrętów desantowych, które wypełnione pojazdami bojowymi, paliwem i amunicją będą unieszkodliwione nawet po trafieniu jednym pociskiem. W dyskusji nad zakresem pomocy wojskowej krajów NATO dla walczącej Ukrainy zawsze przebija się tłumaczenie przesyłane do Kremla, że pomoc ta obejmuje tylko uzbrojenie defensywne. Trudno jest jednak w takim wypadku zrozumieć, dlaczego Polska nie podarowała Ukrainie jednej z czterech baterii rakiet nadbrzeżnych, jakie wchodzą w skład Morskiej Jednostki Rakietowej Marynarki Wojennej. W odróżnieniu od rakiet przeciwokrętowych N S M montowanych na samolotach i okrętach, pociski tego typu zamontowane na pojazdach są przecież ewidentnym przykładem uzbrojenia defensywnego. Służą one bowiem głównie do zwalczania okrętów zbliżających się do chronionego tymi pociskami wybrzeża. Jeżeli więc argumentem wyboru uzbrojenia darowanego Ukrainie jest przeznaczenie, a nie wielkość, to wyrzutnie lądowe N S M powinny być przekazywane tak samo jak javeliny, enlawy, stingery oraz pioruny. Sprawa jest pilna i ważna, ponieważ trzeba zrobić wszystko, by zapobiec dalszym zbrodniom wojennym popełnianym przez Rosjan na ukraińskiej ludności cywilnej. Najprostszym sposobem na to jest po prostu nie dopuścić, by rosyjskie wojsko zajęło jakąkolwiek jeszcze miejscowość na Ukrainie. Szczególnie ważna jest obrona Odessy, ponieważ Rosjanie od dawna uważają to miasto za swoje. Po zajęciu mogą więc spróbować eksterminować ludność ukraińską, mordując ją lub wywożąc do obozów w głąb Rosji. Ocaleni zostaliby tylko ci mieszkańcy Odessy, którzy zgodziliby się zostać obywatelami rosyjskimi, co oznaczałoby powtórzenie procesu, jaki Rosjanie przeprowadzili na Krymie i próbują przeprowadzić w okupowanej części obwodów donieckiego i ługańskiego. Niedopuszczenie do zajęcia Odessy może zapobiec takim zbrodniom, dlatego trzeba zrobić wszystko, by pomóc Ukrainie w obronieniu tego miasta, w tym przekazując ukraińskim siłom zbrojnym przynajmniej jedną baterię morskiej jednostki rakietowej. Obrona Mikołajowa pokazała, że jak na razie Rosjanie nie są w stanie zająć Odessy, atakując z Półwyspu Krymskiego i posuwając się wzdłuż wybrzeża Morza Czarnego. Dlatego miasto to może zostać zdobyte przede wszystkim poprzez zmasowany desant piechoty morskiej z morza oraz przez jednoczesne uderzenie rosyjskich wojsk z rejonu okupowanego Naddniestrza. Wszystkie te plany się nie powiodą, jeżeli do Odessy nie dopuści się okrętów desantowych floty czarnomorskiej. Niebezpieczeństwa dla Ukrainy nie stanowią bowiem korwety, fregaty czy stary krążownik Moskwa, ale jednostki mogące transportować wojsko na brzeg. Idealnym środkiem, by do tego nie dopuścić, są inteligentne rakiety przeciwokrętowe N S M. Inteligentne, ponieważ są one w stanie nie tylko rozróżnić wskazany okręt, ale również uderzyć dokładnie w jakiś wcześniej określony punkt na jego pokładzie.
Pozwala na to głowica termiczna tej rakiety, w której można zakodować sygnaturę termalną atakowanej jednostki pływającej ze wskazaniem jej najbardziej wrażliwych miejsc. Taki system naprowadzania ma dodatkowo tą zaletę, że jest pasywny, a więc nie mogą go wykryć systemy ostrzegawcze okrętów nastawione na odbiór sygnałów radarowych. Rakiety N S M są dodatkowo bardzo trudne do wykrycia przez aktywne środki obserwacji technicznej, a więc stacje radiolokacyjne. Są one bowiem zbudowane w technologii stealth, a dodatkowo są zaliczane do klasy Sea Skimmer, lecąc w kierunku celu na bardzo niskiej wysokości. Prawdopodobieństwo trafienia rakietami N S M rosyjskich okrętów desantowych jest tym większe, że są to jednostki ze słabą obroną przeciwlotniczą. Tej obrony przeciwlotniczej nie są w stanie zapewnić również dostępne dla Rosjan na Morzu Czarnym okręty osłony, ponieważ są to jednostki, które nawet same mają trudności z obronieniem się przed atakiem rakiet przeciwokrętowych. Dodatkowo w czasie desantu takie okręty jak krążownik Moskwa, fregaty i korwety muszą się znajdować za okrętami desantowymi, nie mogąc osłaniać ich sobą od strony brzegu, bo tam trwa wyładunek desantu. Lecące od brzegu rakiety przeciwokrętowe będą więc praktycznie bez przeszkód atakowały wskazane jednostki. I wcale nie chodzi tu o zatopienie okrętów desantowych, ale przede wszystkim o ich eliminowanie z walki. Do tego wystarczy jedno trafienie rakiety przeciwokrętowej w przestrzeń ładunkową, co w przypadku pocisków N S M jest stosunkowo proste i technicznie możliwe. Efekty takiego uderzenia mogą być tragiczne dla Rosjan, bo zgromadzone tam pojazdy wypełnione paliwem i amunicją natychmiast zajęłyby się ogniem. Przykładem tej skali zniszczeń może być zatopienie dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w porcie Berdiańsk okrętu desantowego Saratow projektu jedenaście siedemdziesiąt jeden po uderzeniu tylko jednego pocisku rakietowego. Równie łatwym celem są dla rakiet N S M okręty desantowe projektu siedemset siedemdziesiąt pięć według NATO typu Ropucha, które mają bardzo duże, stosunkowo cienkie i wysokie burty w strefie desantowej. Pocisk przeciwokrętowy ma więc szansę, by się przebić do środka i wybuchnąć wewnątrz ciągnącego się wzdłuż okrętu przedziału piechoty morskiej. Doprowadziłoby to do wielkich szkód, a na pewno wyeliminowałoby tą jednostkę z walki. Według wcześniejszych informacji na Morzu Czarnym przed wojną z Ukrainą Rosja zgromadziła kilkanaście okrętów desantowych. Polska morska jednostka rakietowa M J R ma obecnie na wyposażeniu cztery baterie rakiet nadbrzeżnych, z których każda ma trzy jednostki ogniowe w składzie jedna wyrzutnia oraz wóz kierowania uzbrojeniem i łączności. Ponieważ na jednej wyrzutni przenoszone są cztery rakiety N S M, to oznacza, że całe M J R ma czterdzieści osiem takich pocisków gotowych do strzału i czterdzieści osiem pocisków na pojazdach transportowo-załadowczych jako uzupełnienie, a więc dwie pełne jednostki ognia. Przekazując ukraińskim siłom zbrojnym tylko jedną baterię, miałaby ona do dyspozycji maksymalnie dwadzieścia cztery rakiety, dwanaście na wyrzutniach i dwanaście w rezerwie. Taka siła wystarczyłaby do zatrzymania jakiegokolwiek rosyjskiego okrętowego zespołu desantowego na Morzu Czarnym.
Lądowe wyrzutnie rakiet nadbrzeżnych nie są bronią ofensywną. Rakiety przeciwokrętowe N S M mają bowiem zasięg około dwustu dwudziestu kilometrów. Wyrzutnie rozstawione koło Odessy nie będą mogły więc atakować celów Federacji Rosyjskiej, a nawet na zagarniętym siłą przez Rosjan Krymie, w tym okrętom stojącym w Sewastopolu. Zagrożone będą jedynie te jednostki pływające, które będą chciały zaatakować Ukrainę, zbliżając się do jej brzegów. Defensywny charakter rakietowych baterii nadbrzeżnych podkreśliłoby dodatkowo nastawienie się tylko na zwalczanie okrętów desantowych. Te jednostki pływające w czasie wojny wysyła się bowiem tylko po to, by siłą zająć obce terytorium. Zwalczanie okrętów desantowych jest więc typowym działaniem obronnym. Decyzja o przekazaniu jednej baterii M J R dla Ukrainy nie spotkałaby się więc z oporem ze strony innych krajów NATO, które same również dostarczały uzbrojenie przeciwpancerne i przeciwlotnicze. Jeżeli Polska w odpowiedni sposób i szybko podejmie decyzję, przeszkodą nie będą również problemy techniczne i organizacyjne. Sama decyzja od razu będzie miała dużą rangę międzynarodową, pokazując zdecydowanie polskiego rządu, by wspomóc militarnie Ukrainę i to bardzo konkretnie, najlepszym systemem w swojej klasie na świecie. Zyski polityczne pojawią się więc jeszcze przed rozpoczęciem samego procesu przekazywania sprzętu. Co ważne, Polska, wyrażając gotowość, być może finalnie wcale nie będzie musiała dostarczać rakiet N S M na Ukrainę. Atak na Odessę może być bowiem przez Rosjan ostatecznie odwołany, na razie ze względu na brak możliwości jego bezpośredniego wsparcia ze strony lądu, a później również z powodu zagrożenia polskimi rakietami. Decyzja o przekazaniu Ukrainie wyrzutni N S M powinna natychmiast uruchomić trzy procesy: techniczny, szkoleniowy i organizacyjny. W pierwszym przypadku konieczne jest ustalenie, jakie zmiany trzeba wprowadzić w polskich jednostkach ogniowych, by można je było przekazać do Ukrainy, a więc do kraju nie należącego do NATO. Wbrew pozorom wcale nie musi być to dużym problemem, jeżeli w proces przygotowań włączy się również producent, norweska firma Kongsberg. Pomocą w tym może być to, że Polska wcale nie musi przekazywać na Ukrainę wchodzących w skład baterii trójwspółrzędnych radarów T R S piętnaście C. System kierowania ogniem rakiet N S M jest bowiem przygotowany do przyjmowania wskazania celu z bardzo różnych źródeł i to prostych, przekazujących tylko kilka kolejnych pozycji atakowanych obiektów, by określić parametry ich ruchu. Ukraina takie systemy obserwacji sytuacji nawodnej posiada, jak chociażby drony, i trzeba z nich tylko będzie umiejętnie skorzystać. Warto tu przypomnieć sytuację z czasów wojny o Falklandy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Argentyńczycy, nie mając prawdziwych baterii nadbrzeżnych, użyli przeciwko brytyjskim okrętom prymitywne stanowiska startowe zdjętych z okrętów rakiet Exocet M M trzydzieści osiem, zamontowanych na przyczepie samochodowej. Moduł z niezbędnymi przyrządami pomiarowymi zrobiono samemu w ciągu tygodnia, a czas odliczano ręcznym stoperem, korzystając z danych otrzymywanych z przenośnego radaru obserwacji pola walki.
Taki doraźnie wykonany zestaw pozwolił skutecznie zaatakować jedną rakietą w nocy dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku brytyjski niszczyciel typu County H M S Glamorgan. Okręt został uszkodzony, a na jego pokładzie zginęło osiem osób. Skuteczny system nadbrzeżny Argentyńczycy zrobili więc bardzo szybko i to mając do dyspozycji tylko technologię z lat osiemdziesiątych. Opracowanie podobnego modułu dla rakiet N S M, o ile on będzie w ogóle potrzebny, nie powinno stanowić więc żadnego problemu, ponieważ są to rakiety stojące kilka generacji dalej od falklandzkich egzosetów. Mają więc prostszy, zautomatyzowany sposób prowadzenia ogniem i to zarówno jeżeli chodzi o samą procedurę przygotowania do startu, jak i wprowadzanie danych przedstartowych. Do rozpatrzenia są również zmiany, jakie trzeba wprowadzić do samych pocisków. Być może konieczne będzie usunięcie z nich jakiegoś elementu, na przykład wojskowego G P S i opracowanie instrukcji, jak to szybko zrobić przed transferem rakiet do Ukrainy. Trzeba dodatkowo pamiętać, że każda z trzech jednostek ogniowych baterii składa się z wyrzutni oraz z wozu kierowania uzbrojeniem i łączności. Należy więc wcześniej ustalić, co trzeba z nich zdemontować i co zamontować, by Ukraińcy mogli z nich korzystać. Po takich przygotowaniach wystarczy jeden dzień dla dobrego serwisu technicznego po wydaniu rozkazu przekazać, by dokonać odpowiednich zmian i wysłać baterię do Ukrainy. Dla przyspieszenia procesu przekazywania baterii konieczne jest także wcześniejsze przygotowanie obsług oraz opracowanie sposobów przerzutu sprzętu w rejon Odessy. Pomóc w tym może przebazowanie jednej baterii blisko granicy z Ukrainą w okolice Rzeszowa. Wtedy wystarczy poprosić Ukraińców, by wydzielili zespół swoich żołnierzy do obsługi operacyjnej i technicznej przekazanego im systemu uzbrojenia. Takie szkolenie można by prowadzić natychmiast po złożeniu deklaracji przez polski rząd o gotowości do transferu baterii N S M, skracając je przy tym do niezbędnego minimum. Sam program szkolenia można było opracować zresztą wcześniej, wyznaczając do tego najlepszych polskich operatorów oraz korzystając z pomocy producenta. Proces ten ułatwi przeniesienie się baterii pod granicę z Ukrainą, co dodatkowo zapewni bezpieczeństwo szkolącym oraz samym jednostkom ogniowym, unikając w ten sposób ataków rakietowych, jakie przeprowadzono na przykład na poligon w Jaworowie pod Lwowem. Wystarczy więc podrzucić wyrzutnię pod granicę i czekać. Odległość nie jest w tym przypadku problemem, ponieważ do przejazdu spod Rzeszowa w rejon Odessy cała bateria potrzebuje około dwunastu godzin, przebywając około dziewięćset kilometrów. Tymczasem duży zespół desantowy, wypływając z Sewastopola, może się pojawić przy odeskim wybrzeżu po około czternastu godzinach. Polskie rakiety zdążą więc przybyć na czas, by odpowiednio przywitać rosyjskiego agresora. No i najważniejsze, przekazanie jednej baterii nie zmniejszy również zdolności obrony samej Polski. Wcześniejsze szacunki wykazywały przecież, że do zapewnienia obrony polskiego wybrzeża wystarczyć może jeden nadbrzeżny dywizjon rakietowy w składzie dwóch baterii. Tymczasem po przekazaniu Ukrainie trzech jednostek ogniowych pozostaną nam do dyspozycji nie dwie, ale trzy baterie. Dodatkowo polskie rakiety będą służyły Ukraińcom do zwalczania okrętów, które w ten sposób na pewno nie pojawią się na Bałtyku, leżąc na dnie Morza Czarnego.
Morska jednostka rakietowa będzie więc automatycznie miała mniej rosyjskich jednostek pływających do zwalczania. Całe te rozważania są szczególnie istotne w obliczu zbrodni wojennych popełnianych na terenie Ukrainy przez Rosjan. Jeżeli więc można coś zrobić, by zapobiec zajęciu przez rosyjskie orki jakiegokolwiek ukraińskiego miasta, to trzeba to po prostu zrobić.